Modlitwa ukojenia w pracy. Uspokój moje serce. Panie, zatrzymuję się na chwilę w biegu. Zmęczone dłonie składam do modlitwy, zmęczone serce przynoszę do Ciebie. W pracy, która wymaga sił, w trudzie, który czasem przygniata, Ty jesteś moją ciszą, moim wytchnieniem. Uspokój moje myśli, rozprosz lęki, utul zmęczenie. Niech Twoje światło wypełni każdą szarą godzinę. Niech Twoja obecność da sens mojej codzienności. Uczyń z mojej pracy modlitwę, z moich obowiązków ofiarę serca. Naucz mnie szukać dobra w tym, co zwyczajne. Przypomnij, że jestem Twoim dzieckiem nawet wśród papierów, telefonów, zmęczenia. Dziękuję Ci, że jesteś ze mną. Nie zostawiasz mnie samej. Ty dajesz siłę, nie z tego świata. Dlatego dziś mogę iść dalej. Z Tobą w pokoju. Amen. Modlitwa dla pracujących. Panie, przychodzę do Ciebie na początku dnia z sercem pełnym troski i obowiązków. Proszę, daj mi siłę do pracy, cierpliwość w trudnościach i pokój w zamieszaniu codzienności. Bądź przy mnie w każdym zadaniu, nawet tym najmniejszym. Niech moje ręce służą z miłością, a moje serce pozostaje spokojne i skupione. Spraw, bym nie zapomniał, że każda praca może być modlitwą, każdy trud ofiarą, a każda chwila Twoim darem. Pomóż mi odnaleźć sens w tym, co robię. I niech Twoje światło prowadzi mnie przez zmęczenie, stres i niepewność. Dziękuję Ci, Panie, za ten dzień, za zdolność do pracy, za ludzi, których dziś spotkam. Niech Twoja łaska mnie prowadzi i niech Twoja obecność daje mi ukojenie. Amen. Modlitwa na dzień pracy w Twoich rękach. Panie, dzisiaj oddaję Ci to, co przede mną. Każde spotkanie, każde zadanie, każde słowo i każdą myśl. Nie wiem, co mnie czeka, ale wiem, że Ty jesteś ze mną. Gdy poczuję ciężar, połóż na moich ramionach swoją dłoń. Gdy dopadnie mnie zniechęcenie, przypomnij mi, że jestem potrzebna. Ucisz we mnie lęk przed błędem, uspokój serce. Gdy coś nie pójdzie po mojej myśli, niech każdy gest, każde słowo będzie znakiem dobra dla innych i dla mnie. Pomóż mi zauważyć piękno w prostych chwilach. Uśmiechu współpracownika, słońcu wpadającym przez okno, chwili ciszy przy kubku herbaty. W Twoich rękach składam ten dzień. Prowadź mnie drogą łagodności. Napełnij spokojem, który koi. Amen.
Drodzy bracia i siostry, codzienna praca, choć nieraz trudna i wyczerpująca, ma w oczach Boga ogromną wartość. Przypomina nam o tym sam Chrystus, który przez większość swojego życia ziemskiego pracował jako cieśla w Nazarecie. Bóg zna Twoje zmęczenie, Twój codzienny wysiłek i zmagania. W Ewangelii według świętego Mateusza Pan Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Codzienność potrafi być wymagająca. Wstajemy wcześnie, nierzadko zmęczeni już na starcie. Praca, obowiązki, presja, tempo świata, wszystko to może przytłaczać, ale nie jesteśmy w tym sami. Pan umacnia kroki człowieka i w jego drodze ma upodobanie, a choćby upadł, to nie będzie leżał, bo rękę jego Pan podtrzymuje. Być może słuchasz tej modlitwy w autobusie, przy maszynie, przed komputerem czy w kuchni. Chrystus jest z Tobą również wtedy, gdy dłoń ściska narzędzie pracy, a myśl błądzi wśród zmęczenia. Pracuj, lecz nie zapomnij, że nie jesteś sam. Bóg idzie z Tobą od pierwszego budzika aż po zachód słońca. Amen.